Dzień dobry, witam w kolejnym vlogu. <laughs> Mamy 7:10, dziadki klaskają. Jak widzicie, ćwiczą, czyli można zaczynać nowy vlog. Pogoda wygląda na obiecującą. Natomiast jak słyszycie, mój głos nie bardzo. A co dzisiaj we vlogu? No cóż, będziemy próbować duriana, natomiast zobaczymy, co będzie z moim głosem, ponieważ jest słabo i no nie do końca jest wskazane, żeby jeść duriana. Ale mam go w lodówce, wczoraj mogliście go widzieć na szorcie. No i powiem wam, jak wyglądała moja historia uczenia się. Może nie uczenia się, ale przemożenia, nie, przemogłem się do tego, żeby spróbować w końcu duriana, bo pamiętam, że swoje początki to były bardzo tragiczne, ale to opowiem wam ciut później też, jak troszeczkę słońce nam więcej, że tak powiem, wstanie i będzie lepsze światło, to zaczniemy vloga, bo teraz muszę się powoli zbierać i syna do przedszkola zawieźć. Także zapraszam do oglądania. Dobrze, moi drodzy, czas troszeczkę na duriana. Czas powiedzieć Wam troszeczkę kilka drobnych informacji na temat duriana. Postaram się streścić jak najbardziej, ponieważ głos mi trochę siada i <laughs> jestem po prostu cały czas o chińskim syropku i tak zwanych fishermanach, także postaram się mówić jak najszybciej a propos duriana. A więc durian, słowo durian, nazwa owocu pochodzi od słowa duri z malezyjskiego, z Malaj, dokładnie z Bahasy Maleju, a duri oznacza po prostu cierń, kolec po prostu, bo cała otoczka duriana, czyli ta skorupa, to jest po prostu <laughs> jedna wielka skorupa z kolcami i możecie zauważyć, jeżeli będziecie w Malezji, że ludzie, którzy sprzedają duriana na targach, na tych różnych swoich stoiskach, mają po prostu rękawiczkę i trzymają w rękawiczce, ponieważ te ciernie duriana są bardzo ostre. Do otwierania duriana oczywiście używając małej maczety, która jest bardzo, bardzo ostra. Ja niestety nie mam całego duriana, mam go po prostu w pudełku pokrojonego, zaraz Wam go pokażę. Natomiast jeżeli chodzi o samego duriana, jest kilka różnych rodzajów. Zaczynając od ponoć najlepszego, ja jeszcze nie miałem okazji spróbowania, czyli Blackthorna. Jest to chyba najdroższy durian, <laughs> którego można kupić. Później mamy Musang Kinga, który jest bardzo popularny, D40, XO. XO w ogóle ciekawa nazwa, bo ona pochodzi od alkoholu, tak szczerze mówiąc. XO jest to bodajże bourbon albo whisky, już nie do końca pamiętam. I rzeczywiście ten XO durian ma taki posmak jakby Whisky, trochę takiego bardziej posmaku alkoholowego, naprawdę. <laughs> Nie żartuję teraz. Jeżeli chodzi o ceny duriana, to jest bardzo ciężko powiedzieć dokładnie, ile kosztuje, ze względu na to, że w zależności od sezonu. Rok temu na przykład sezon był bardzo dobry, nie było zbyt dużego eksportu do Chin, dlatego tego duriana było bardzo dużo i naprawdę za 20 parę ringgitów można było kupić po prostu pudełko duriana. To jest durian, który ja posiadam i to nie mam szczerze pojęcia, co to jest za wersja duriana, w sensie jaki rodzaj, ze względu na to, że to dostałem to pudełko od teścia. Moja żona już wczoraj troszeczkę jadła, jeszcze się powstrzymałem ze względu na to, że no po prostu gardło mi siada i nie jest wskazane, żeby jeść po prostu ten owoc, jeżeli macie jakieś problemy. Ze względu na to, że durian ma też takie właściwości, że rozgrzewa wasze ciało, troszeczkę ta temperatura się podniesie i problem polega na tym, że no jeszcze po prostu powiedzmy sobie, że jeżeli zjem tego owoca z takim podrażnionym gardłem, no to praktycznie można powiedzieć, że następny vlog może ukaże się w sobotę bądź w niedzielę. No tu nazywają to hiti owoc, czyli gorący owoc, no bo troszeczkę jednak ta temperatura się podnosi. To pudełko, o ile się nie mylę, kosztowało około 30 ringgitów. To jest bardzo duże pudełko, powiedziałbym, że jest około tutaj, no może kilograma nie, może było wcześniej, bo kilka owoców, jak widzicie, zniknęło. Natomiast czym się różni durian? Wymieniając te wszystkie nazwy, które widzieliście, różni się przede wszystkim intensywnością smaku oraz zapachu. Wiadomo, że czym droższy durian, tym intensywność będzie o wiele większa. No i oczywiście też kwestia tego, jak dużo, nazwijmy to, mięska na durianie jest, ponieważ tam są dość duże pestki. Ja zaraz skosztuję, pokażę Wam, jak to mniej więcej wygląda. Natomiast zapach po prostu, aromat duriana jest niesamowity. No i oczywiście ciekawostka, już pewnie większość osób wie o tym, ale duriana nie można wnosić do hoteli, nie można go jeść w hotelach, możecie go tylko i wyłącznie jeść poza miejscami. W sensie w publicznym miejscu możecie jeść, ale jak <laughs> dobrze wiecie, bądź nie wiecie, w bardzo dużych ilościach hotelów, w sumie w każdym hotelu nie możecie po prostu wnosić duriana do pokoju ze względu na zapach, bo zapach jest dość intensywny, nie każdy jest w stanie znieść tego zapachu. I tutaj wiąże się z tym ciekawostka, że pamiętam, jak przyjechałem do Malezji, ja nie byłem w stanie po prostu znieść zapachu duriana. No, musiałem po prostu zamykać się w pokoju, kiedy moja żona bądź <laughs> moi teściowie po prostu kupowali duriana i ja nie byłem w stanie wytrzymać. No mam nadzieję, że nie oglądacie teraz, znaczy oglądacie, że mam nadzieję, że oglądacie ten odcinek, ale nie jecie nic przy okazji tego odcinka, ponieważ najprościej rzecz biorąc, jak porównać zapach duriana, no bardzo często kojarzy się to ludźmi, <laughs> No widzicie, pogubiłem się. Przepraszam. Bardzo często zapach duriana kojarzy się ludziom po prostu z zapachem śmieci. Wiecie, takich śmieci spożywczych, które leżą już dość długo na słońcu i jest bardzo gorąco i to wszystko tam sobie żyje, fermentuje. Albo po prostu odór z kanałów. No, różne już słyszałem, że tak powiem, opisy zapachu duriana, natomiast to są te pierwsze. I pamiętam, że ja też miałem bardzo duży problem, opór przed spróbowaniem, natomiast teraz jest to owoc, który jeżeli tylko pojawia się w sklepach i jest sezon na duriana, to jak najbardziej po prostu muszę zjeść, bo bez duriana nie da się żyć w Malezji. No i jak ten durian jest podawany? No, bardzo prosty sposób. Po prostu dostajecie, przychodzicie sobie, wybieracie sobie owoc, który chcecie po prostu, żeby dla was otworzyli. Pan bądź pani, w zależności kto sprzedaje, otwiera owoc, wyciąga dla was mięsko. Czasami, znaczy mięsko w sensie owoca samego. Czasami jest tak, że zostawiają wam po prostu w skorupie i sobie sami tam wygrzebujecie, co jest fajna sprawa, wydaje mi się, że to warto spróbować. No i po prostu jecie, dostajecie rękawiczki, żeby wam później ręce nie pachniały <laughs> durianem przez cały dzień, że tak powiem. No i bardzo często jest to bardzo też polecane do duriana kupić sobie po prostu wodę kokosową, po prostu kupić sobie kokosa, przeważnie te wszystkie miejsca sprzedają kokosy, po to tylko, żeby się nawodnić, ponieważ tak jak mówię, jest to owoc, który podniesie waszą temperaturę, no i będzie się chciało pić i bardzo jest wskazane na to, żeby po prostu tą wodę kokosową spróbować. Krążą plotki, nie wiem, nie znam się, nie potwierdzam, nie zaprzeczam, że nie wolno spożywać alkoholu do duriana. Być może chodzi o to, że może podniesie jakoś ciśnienie, bądź w tym stylu, nie wiem. Ponoć jest taka historia, że nie powinno się, niestety nie jestem w stanie tego potwierdzić. Dobra, czas spróbować duriana. Naprawdę pokażę Wam tylko, jak mniej więcej wyglądają pestki i tak dalej, ponieważ no nie mogę zbyt dużo jeść i jestem po prostu, cierpię na widok tego duriana, który tutaj jest przede mną. Patrzcie, jak to pięknie wygląda, no niesamowicie. Przeważnie jest tak, że macie trzy takie duże kawałki, bądź dwa, w zależności od owoca, po prostu jecie. Ja się tam nie przejmuję jakimiś, że tak powiem, że mi ręce będą brzydko pachniały, bo zaraz pójdę po prostu sobie je umyję. Dobra, to tak jak można powiedzieć śmiało, że durian, czyli durian po polsku, spróbujmy. Dobrze, czas spróbować. Może będę wiedział, jaki to tak naprawdę durian jest. Co to za odmiana duriana. O, może w ten sposób.
To być może jest D40. Nie sądzę, że to jest Musang King, ponieważ nie jest aż tak bardzo aromatyczny. I z tego co widzę, bardzo duże pestki są, ale to już zaraz Wam <laughs> pokażę. A więc tak wygląda pestka z duriana, jak widzicie. Jest całkiem duża. No i to jest właśnie też zależność tych owoców, że czasami te pestki są o wiele mniejsze i powiedzmy tego mięska z owoców jest o wiele, wiele więcej. Natomiast ten, jak widać, no nie jest zły. Nie jest zły i myślę, że jest całkiem przyjemny w smaku i naprawdę, oj, polecam, polecam, jeżeli chodzi o duriana, żeby spróbować, przemóc się przede wszystkim, bo naprawdę uwierzcie mi, że jest to naprawdę bardzo, bardzo dobry owoc i jeżeli będziecie w Malezji, bądź w Tajlandii, bądź w jakim innym kraju azjatyckim, to musicie spróbować po prostu duriana. <laughs> Już nie pamiętam, czy z całej tej radości, że będę miał przyjemność jeść duriana, wspominałem o cenach. Natomiast tak jak chyba już mówiłem wcześniej, że to zależy wszystko od rodzaju, który chcecie kupić, który chcecie spróbować. Natomiast ceny mogą być od 25 ringgitów za kilogram za te, powiedzmy, najtańsze wersje, czyli jakieś tam D40 i nawet po 90-80 ringgitów, jeżeli chodzi o Blackthorna, ale to tak jak mówię, to wszystko zależy od tego, jaki był sezon, czy jest tego duriana pod dostatkiem, czy jest może za mało, bo to wszystko też zależy od pogody. Jak dużo leje, to wiadomo, będzie prawdopodobnie urodzaj. Natomiast jak jest za ciepło, za gorąco, to tych owoców zbyt dużo nie ma. Dobrze, moi drodzy, mam nadzieję, że gardło mi nie siądzie po tym durianie, ale to dam wam update trochę później. <laughs> Mamy już popołudnie i powiem szczerze, dziękuję za oglądanie tego vloga, w sumie filmu o durianie, bo muszę się położyć i być może wieczorem, bo jest godzina 3, idę do jakiegoś lekarza, bo coś czuję, że jak nie pójdę, to będzie kompletna lipa i będzie niedobrze, a wolałbym, że tak powiem, nie być chory. Także jeszcze raz dziękuję za oglądanie, za subskrypcję, za lajki. No i do zobaczenia w następnym vlogu. Pa, pa!